Cześć majstry. Jesteśmy gotowi do betonowania. Za chwilę będzie materiał i będziemy lać kolejne ławy fundamentowe. Mieliśmy lać je wczoraj, ale jakieś tam problemy były z cementem i przerzuciliśmy to na dzisiaj. Zabetonujemy to i lecimy na poprzednią budowę. Tam poizolujemy, pomalujemy ławy, żeby były gotowe do papy. I jutro będziemy mogli rozkładać spokojnie sobie poziomą izolację ław fundamentowych. Tu poobsypywaliśmy trochę, bo decyzja padła taka, że to betonujemy w całości. Ciut więcej betonu pójdzie, ale tak chciał też inwestor, więc tak będziemy robili. Tak to generalnie wygląda. Zbrojenie podłożone, strefa kominowa, krata dołożona, tak samo na schody krata dołożona. Jedzie materiał, także szykujemy się i lejemy to.
Mało, mało. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Nie chcę ci obiecywać.
No i co? I beton ułożony. Poza jedną awarią wszystko ok. Ta jedna awaria jest przez nasze przeoczenie w zasadzie. Mieliśmy pomocników do obsypywania. Nie zauważyłem, że tu, gdzie kazaliśmy obsypać, nie obsypali tego przy schodach i ten szalunek poszedł w tym miejscu w tą stronę lekko. Pozapieraliśmy, oczywiście beton nie wypłynął, ale będzie wybrzuszone.
Oczywiście nie wpływa to na jakość. A tak to wszystko ok. Widzę, że ta płyta też miejscami mieliśmy w ogóle dwie grubości. Trzy. Od 18 do 25. Tam gdzie 25 to jest wszędzie spoko. A tu gdzie 18 to lekko też się powybrzuszało. Oczywiście mówię, tu się nic nie dzieje z tym złego. To będzie w gruncie. Najważniejsza jest teraz dla nas płaszczyzna. No ale tak czy inaczej to następnym razem jak będę robił na takich płytach, to na pewno o wiele jeszcze gęściej trzeba będzie dawać te laszki i no i obsypywać je do pełna. Prawie do samej góry. O, tutaj widać w tym miejscu poszło. Też szybko zostało to zauważone, więc zabezpieczone od razu zawczasu. My to szybko głaszczemy, czyścimy narzędzia i lecimy na drugą budowę robić izolację. Dzisiaj przyjeżdża też materiał na ściany fundamentowe, także lecimy z tym koksem. Po betonie wróciliśmy na poprzednią budowę. Teraz pokażemy, jak to powychodziło. Całkiem fajnie. To już mamy poobsypywane w międzyczasie. Pan inwestor poobsypywał w koło troszkę, żeby już tu się nic nie zbierało. To będzie robiony jeszcze drenaż obwodowy przed zasypem. Więc tutaj część już w międzyczasie, jak na nas czekał, to sobie poobsypywał. Jeszcze tam zostało tamta część, ale spoko, materiał dojechał, można murować. Pozamiatamy to sobie i bierzemy się teraz za izolację. Mamy izolację, zaraz pokażę jaką dokładnie i zobaczymy, co to będzie. Izochan, masa asfaltowo-kauczukowa, Izochan Dysperbit. Zobaczymy, co to jest za wynalazek. Czy trzeba koniecznie to malować? Z jednej strony będzie szła tutaj papa w poziomie, będzie ona przygrzewana, więc to będzie już swojego rodzaju izolacja. Natomiast uważam, że nie są aż tak duże koszty, żeby za wszelką cenę od tego odchodzić. W projekcie mamy też zapisane, żeby tą izolację zrobić, więc najzwyczajniej w świecie będziemy ją robić. Ławy fundamentowe wyszły bardzo fajnie. Teraz jak są odkryte, to wszystko widać. Czarno na białym. Robi to fajne wrażenie.
I kolejna sprawa. Mamy porównanie dwóch budów, jedna po drugiej. Na jednej mamy chudziak pełny, na drugiej mamy tylko pod ławami. I powiem wam szczerze, że jak najbardziej jestem za tym, żeby to robić w ten sposób, jeżeli oczywiście mamy glinę. Zobaczcie, bloczki normalnie bez palet pozdejmowane. Zupełnie inna praca. No i tak, niecała godzinka roboty i górna warstwa pomalowana. Jak jest dość równo, to zrobione, zabetonowane. To czysta przyjemność. Wałeczki z długim włosiem i ta warstwa jest naprawdę wystarczająca pod papę na raz. Generalnie na ściany idzie w pierwszej kolejności warstwa rozcieńczona z wodą 1 do 1 jako warstwa gruntująca. Natomiast tutaj pod papę wystarczy, jak się przemaluje to w ten sposób. Przy rdzeniach od razu pouszczelniam to. Też i tak tu będę jeszcze dawał papę. Cyk. Niech to będzie pozalewane. Konsystencja taka tego jest, powiem wam, dość fajna, taka gęstowata. Kryje naprawdę dobrze. Zależało nam na tym, żeby dzisiaj to zrobić i jutro na spokojnie przyjechać i układać papę już na przyschniętą warstwę, nie na świeżo. Tak jak to często jest widywane. Papa, jaka to będzie szła, to 4,2 grubości. Termozgrzewalna. Dzień kolejny. Czas na papę. Mam nadzieję, że nie ściągnie muzyki od sąsiada. Tam dość imprezowo jest dzisiaj. Podocinaliśmy papę. Ją cięliśmy na 50 cm na pół. Tutaj najważniejsze, żeby była pod ścianą fundamentową. Nie musi być idealnie na szerokość ławy fundamentowej. Bardzo dużo strat by było. My robimy to w ten sposób, że tniemy ją na pół. Ona ma 50 cm, po 5 cm po bokach zostaje. I docinamy ją do rdzeni. W ten sposób. W ten sposób ją sobie docinamy i tutaj będziemy robili później nakładkę. Oczywiście z odpowiednim zakładem w obie strony. I co? Bierzemy się za zgrzewanie. Zwijamy sobie po kawałeczku, tak żeby one się nie przesunęły i tu ważne, żeby ona była równo zwinięta.
No i w ten sposób grzejemy całość. No i dobra, mamy to pogrzane. W następnej kolejności robimy rdzenie. Rdzenie robimy w taki sposób, że docinamy sobie takie nakładki i robimy tutaj dziureczki. One też będą zgrzewane, tak żeby tu wszystko pozalewać. No i czas na trochę ognia. Jedna strona, druga, trzecia. I tu wewnątrz też troszkę sobie przygrzewam. W ten sposób, jak tu jest trochę przetopione, to bardzo ładnie tu się zalewa to wszystko. Chociaż i tak jeszcze dodatkowo będę to przemalowywał dysperbitem. Pozalewam tu w miejscu, gdzie wychodzą rdzenie. O, i w ten sposób to robimy.
No i w ten sam sposób zgrzewam całość. No i teraz jak mamy wszystko przygrzane, to tu sobie jeszcze dodatkowo to zaleję masą. W ten sposób, żeby to było wszystko szczelne. Żeby pan inwestor nam się nie czepiał, że nieszczelnie zrobione. W ten sposób sobie to zasmarujemy. I mamy pewność, że nawet jeżeli gdzieś w którymś miejscu było to nie do końca zlane, to teraz już będzie wszystko ok. Dość tak obficie. I w ten sposób robimy każdą jedną. No i dobra, idę ogarniam resztę i wracamy, jak będziemy przenosili osie. Wiatr się zrywa. Tu przy bednarce taka sama sytuacja. Też obmalować, zaizolować. Też ma być szczelnie. Zwijamy się. Jedziemy poładować jeszcze betoniarkę na jutro. Przygotujemy się do murowania i w dniu jutrzejszym zaczynamy pierwszą warstwę ścian fundamentowych. Także tradycyjnie pamiętajcie o łapie, pamiętajcie o sobie i do zobaczyska.